Nissan Patrol jest wyposażony w ośmiocylindrowy silnik benzynowy o pojemności pięć i sześć dziesiątych litra w dwóch modyfikacjach V K pięćdziesiąt sześć V D i V K pięćdziesiąt sześć D E o mocy czterysta pięć, czterysta kilometrów i trzysta siedemnaście kilometrów odpowiednio. Mniej mocny silnik jest identyczny z jednostką zastosowaną w Nissanie Armadzie i Infiniti Q X pięćdziesiąt sześć J A sześćdziesiąt z dwa tysiące dziewiątego roku. Mocniejszy to ten sam, który montowany był w Infiniti Q X pięćdziesiąt sześć Z sześćdziesiąt dwa, rok modelowy dwa tysiące dziesiąty, a od dwa tysiące czternastego roku w Infiniti Q X osiemdziesiąt Z sześćdziesiąt dwa. V K pięćdziesiąt sześć V D jest wyposażony w układ bezpośredniego wtrysku paliwa D I G, a także układ rozrządu i kontroli wzniosu zaworów V V E L. Ale wszystkie te sztuczki nie zmniejszyły znacząco zużycia paliwa. A sam silnik często prowokuje właścicieli do ponownego naciśnięcia pedału gazu. Dlatego niewiele osób ma ośmiocylindrowego potwora, który spala mniej niż dwadzieścia pięć litrów na sto kilometrów. Jeśli jednak będziesz przestrzegać ograniczenia prędkości na autostradzie i jechać ze stałą prędkością, bez wyprzedzania i zatrzymywania się, całkiem możliwe jest uzyskanie fantastycznych piętnastu litrów. Niestety, wspaniały zespół napędowy nie był pozbawiony wad. Jednym z nich jest napęd łańcucha rozrządu. Niektórzy właściciele napotkali ten problem nawet nie przejeżdżając piętnastu tysięcy kilometrów, innych dopadła awaria dopiero po sto tysięcy kilometrów, a jeszcze inni o usterce dowiedzieli się dopiero po zbliżeniu się do dwustu tysięcy kilometrów. Producent stwierdził usterkę, słaby łańcuch rozrządu prawego rzędu cylindrów. Łańcuch jest dodatkowo obciążany przez wał wysokociśnieniowej pompy paliwa, H P F P, co prowadzi do jego rozciągnięcia. Głównym objawem choroby jest pisk, jak młynek, po uruchomieniu zimnego silnika, gdy naciągnięty łańcuch zaczyna dotykać jego wewnętrznych stron. Niektórzy miłośnicy samochodów, słysząc wiele o możliwej usterce, zaczęli bardziej uważać na konserwację silnika i delikatniej bawić się pedałem gazu. Ale, jak się okazało, dbanie o silnik nie chroni przed nieszczęściami. Naprawy nie są tanie. Aby go wymienić, będziesz musiał całkowicie zdemontować twarz, usunąć całą przednią część silnika, a nawet zdemontować drążek kierowniczy. Od dwa tysiące trzynastego roku zaczęto instalować zmodyfikowany łańcuch. Warto zaznaczyć, że po profesjonalnej naprawie i montażu wzmocnionego łańcucha nie ma potrzeby powrotu do nieprzyjemnej kwestii jak w przypadku pompy wtryskowej. Wysokociśnieniowa pompa paliwa z reguły powodowała problemy, nie wszystkie, bliżej stu tysięcy kilometrów. Jednak niektórzy właściciele napotkali jego awarię podczas późniejszego uruchomienia. Powodem jest wada konstrukcyjna i produkcyjna, zniszczone jest tłoczysko pompy wtryskowej. Do tego należy dodać dokładnie tę samą listę prac instalacyjnych, co przy wymianie łańcucha rozrządu, a także bezpośrednią profilaktyczną wymianę napędu łańcuchowego. Poniższa wada ma charakter potencjalny. Złe paliwo dość szybko niszczy katalizatory do stu tysięcy kilometrów. W rezultacie silnik zaczyna działać z przerwami, pojawiają się przerwy zapłonu, zauważalny spadek przyczepności i zapala się kontrolka awarii.
Jeśli zwlekasz z wymianą, katalizator może się zapaść, a jego resztki trafią do silnika, gdzie spowodują nieodwracalne uszkodzenia ścianek cylindrów. Wielu właścicieli ucieka się do środków zapobiegawczych, wycinając katalizatory bez czekania na kłopoty, a następnie instalując przerywacze płomienia, emulatory sondy lambda i fleszując sterownik silnika. Silniki Nissana V K pięćdziesiąt sześć V D i V K pięćdziesiąt sześć D E wykorzystują sprzęgło wentylatora elektrycznego układu chłodzenia. Sprzęgło sterowane jest nie przez bimetaliczną płytkę, jak poprzednio, ale przez zawór elektromagnetyczny. Niektórzy właściciele po sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów napotkali awarię sprzęgła elektrycznego, zacięło się, a wentylator zaczął się kręcić jak szalony. Czasami dochodziło nawet do jego samozagłady. Z jednostką o mocy czterystu pięciu koni mechanicznych współpracuje siedembiegowa automatyczna skrzynia biegów R siedem R zero jeden B. Niestety, maszyna, choć w mniejszym stopniu, również znajduje się na liście ewentualnych nieprzyjemnych i kosztownych usterek do usunięcia. Jego słabym punktem jest przemiennik momentu obrotowego. Wibracje podczas uruchamiania, nieprawidłowa praca automatycznej skrzyni biegów i szarpnięcia będą świadczyć o problemach z nią. Producent, podobnie jak w przypadku łańcucha, zmodyfikował później problematyczną jednostkę. Harmonogram przeglądów nie przewiduje wymiany oleju w automatycznej skrzyni biegów. Doświadczeni mechanicy zalecają jednak zachowanie zdrowego rozsądku i aktualizację płynu roboczego przynajmniej raz na sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Nie można pominąć jednego istotnego punktu. Wielu właścicieli zauważyło, że skrzynia zamarza przy prędkości stu czterdziestu kilometrów na godzinę, prędkość przestaje rosnąć. Dzieje się tak podczas przyspieszania po długim okresie jazdy ze stałą prędkością około stu kilometrów na godzinę. Według ekspertów tak zorganizowany jest algorytm ochrony pudełka przed przegrzaniem. Na szczęście ta funkcja nie zawsze się pojawia. Wszystkie S U V Y są wyposażone w napęd na wszystkie koła A W D, cztery W D i nową skrzynię rozdzielczą A T X dziewięćdziesiąt A. Skrzynia biegów posiada trzy podstawowe tryby pracy: Auto, cztery H i cztery L. W trybie Auto moment obrotowy rozdzielany jest pomiędzy przednią od zera do pięćdziesięciu procent i tylną oś od zera do stu procent. W zależności od warunków drogowych samochód pozostaje głównie z napędem na tylne koła. W trybie cztery H moment obrotowy rozdzielany jest pomiędzy osie w stosunku pięćdziesiąt do pięćdziesięciu i można go wykorzystać do prędkości stu kilometrów na godzinę. W trybie cztery L, przeznaczonym wyłącznie do użytku terenowego, dostępne jest niższe przełożenie. Włączenie jest możliwe tylko wtedy, gdy pojazd jest całkowicie zatrzymany. W razie potrzeby można dodatkowo włączyć blokadę tylnego mechanizmu różnicowego. Jednostki transmisyjne nie wykazują typowych problemów i usterek. Nissan Patrol Y sześćdziesiąt dwa stał się pierwszym samochodem produkcyjnym wyposażonym w H B C S, hydrauliczny system stabilizacji nadwozia.
Wcześniej system znalazł szerokie zastosowanie i dobrze sprawdzał się w samochodach rajdowych. Pełni rolę amortyzatorów i stabilizatorów. H B C S składa się z czterech amortyzatorów i dwóch akumulatorów hydraulicznych połączonych ze sobą przewodami hydraulicznymi. Unikalny system jest dość niezawodny. Dopiero z biegiem czasu ciśnienie w układzie może spaść po sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, co prowadzi do wzrostu ruchliwości ciała, pochylanie się, toczenie, kołysanie. Poprawienie sytuacji jest dość proste, należy wymienić płyn hydrauliczny i ustawić ciśnienie robocze w układzie. W niektórych przypadkach niezdiagnozowane źródło stuków w zawieszeniu znikało po wyregulowaniu ciśnienia, które było poniżej dopuszczalnego poziomu. Jednak obecność hydraulicznego układu stabilizacji komplikuje proces wymiany amortyzatorów. Na szczęście stojaki wytrzymują długo. Ogólnie podwozie jest dość trwałe. Pierwsze poważne interwencje wymagane są zwykle po przejechaniu od stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów. Ale sterowanie zaczyna przeszkadzać właścicielom znacznie wcześniej. Powodem reklamacji jest stukanie i luz w kierownicy nawet podczas pierwszych stu tysięcy kilometrów. Źródłem problemów jest dolny pośredni wał kierownicy. Niektórzy musieli to zmieniać kilka razy. Ciało również nie zostało oszczędzone od wad. W szczególności częstym problemem jest korozja drzwi bagażnika w obszarze chromowanej płytki na tablicy rejestracyjnej. Ponadto odsłonięty metal na wiórach wkrótce zaczyna rdzewieć. Podobny nieprzyjemny obraz można czasem zobaczyć na dachu. Dodatkowo po pewnym czasie z chromowanych klamek drzwi odklei się powłoka lakiernicza. Pierwsi właściciele masowo borykali się z kolejną dolegliwością, nieprawidłową obsługą domykacza. Z reguły pojawiła się usterka, która została wyeliminowana w okresie gwarancyjnym. Do drobnych niedociągnięć zalicza się skrzypienie w kabinie. Jego źródłem jest zewnętrzna plastikowa listwa w dolnej części przedniej szyby. Pokrywa komory chłodziarki również od czasu do czasu skrzypi. W obu przypadkach pomaga rozmiarowanie. Niektórzy właściciele zauważają, że po włączeniu systemu ułatwiającego wsiadanie, wysiadanie, siedzenie i kierownica odsuwają się, ustawienia początkowego położenia kierownicy z czasem ulegają utracie, kolumna kierownicy obniża się. W rezultacie konieczne jest ponowne ustawienie określonej pozycji. Z wiekiem pojawiła się kolejna wada, której usunięcie było kosztowne. Podczas użytkowania w słoną zimę rury obwodu tylnego klimatyzatora znajdujące się pod dolną częścią gniją. Wysoki koszt wynika ze specyfiki układania linii między korpusem a ramą i złożoności procedury wymiany.